Everybody agrees that these newborn babies have the right to have euthanasia, but that is simply not well organized in the Netherlands.
Wszyscy są zgodni, że te nowonarodzone dzieci mają prawo do eutanazji, ale to po prostu nie jest dobrze zorganizowane w Holandii.
Wir haben dann ziemlich starke Reaktionen bekommen. Der damalige Chef meines Mannes hat zum Beispiel gesagt, das ist doch nicht natürlich, was ihr da macht.
Spotykamy się z wieloma ciężkimi reakcjami ze strony otoczenia. Na przykład szef mojego męża powiedział, że to nie jest normalne, co zrobiliśmy.
Guckt mal die Tierwelt.
Popatrzcie na świat zwierząt.
Wenn eine Katze
Jeśli kotka rodzi chore kocięta, od razu je zabija.
behinderte Katzenbabys bekommt, macht sie die tot.
Pozwolić żyć temu dziecku jest przeciw naturze.
Was ihr da macht, ist doch nicht natürlich. Dass ihr dieses Kind leben lässt, das ist einfach nicht, das ist gegen die Natur. So gab es eigentlich einige Situationen. Wir waren einmal spazieren im Wald, wir haben einem Mann begegnet, wir kamen ins Gespräch, wir kannten diesen Mann, wir kamen ins Gespräch und er sagte, ach, das sind doch alles Euthanasiekinder, das hat doch alles keinen Sinn.
Albo inna sytuacja. Byliśmy na spacerze w lesie i spotkaliśmy naszego znajomego. Zaczęliśmy rozmawiać. A on mówi, jest przecież eutanazja. Życie tego dziecka nie ma żadnego sensu.
Das ist sinnlos.
Wir haben immer mehr Leute, die uns plötzlich auf der Straße, mitten auf der Straße sagen, warum macht ihr keine Euthanasie mit euer Kind?
Coraz więcej ludzi zaczepia nas nagle na ulicy, pytając, dlaczego nie przeprowadzimy eutanazji na naszym dziecku.
Das Recht zur Euthanasie ist eine Pflicht zur Euthanasie geworden.
Prawo do eutanazji stało się obowiązkiem eutanazji.
The whole of the thing is to convince parents to say not that life is useless, you have only bother with it, it is really a cross upon your life.
Wszystko zależy od tego, czy uda się przekonać rodziców, że to życie jest bezużyteczne, że będą mieli z tym tylko kłopoty, że to jest brzemię na ich życiu.
And if you agree, we will not any more treatment, that child, and he will starve to death.
Jeśli ci zgadzają się, opieka jest wycofywana i to dziecko umiera z głodu.
Ta chęć eliminacji bezużytecznych jednostek ze społeczeństwa odgrywa rolę i to przede wszystkim jeśli chodzi o eutanazję noworodków. O tych dzieciach się mówi, że to są nieudane, nieukształtowane, no po prostu nieludzkie istoty, tak? Których życie nie przedstawia żadnej wartości. Mówi się, że od razu po urodzeniu któż by się sprzeciwił eutanazji w takim przypadku? Więc Nie litość, na którą się powołują, nie współczucie, nie chęć zabezpieczenia tego dziecka przed przyszłością, która będzie przyszłością pełną cierpień, tylko wstręt, strach przed tym zniekształconym człowieczkiem, chęć niedopuszczenia go do wspólnoty żywych.
Was ist der Sinn des Lebens von Tikva?
Bardzo często ludzie pytają mnie, jaki jest sens życia naszej córki i osób podobnych do niej.
Oder man könnte sagen, von den vielen Leben, die es heutzutage noch gibt, wie Tikva. Nun, ich kann es nur aus unserer eigenen Erfahrung beleuchten.
Mogę to wyjaśnić tylko na przykładzie naszego własnego doświadczenia.
Ich glaube, dass Tikva für uns eine gewaltige Bereicherung gewesen ist.
Myślę, że Tikwa jest dla nas ogromnym wzbogaceniem.
Ich glaube in erster Linie für mich als Vater und für Renate als Mutter und auch für die Kinder.
Dla mnie jako ojca, dla Renaty jako matki i dla naszych pozostałych dzieci.
Ich glaube, dass wenn in unser Leben Tikva nicht gekommen wäre, dass unser Leben
Myślę, że gdyby Tikwa nie pojawiła się na świecie, nasze życie straciłoby wiele sensu.
ein großes Stück Sinn verloren hätte.
We saw the heartbeat on his monitor.
Obserwowaliśmy bicie serca na monitorze.
We saw it slowing down, and we thought, well, now it's going to happen.
Zwalniało i myśleliśmy, że teraz to się stanie.
And then she started breathing again.
Po chwili znowu zaczynała oddychać. Ta mała dziewczynka, 14-miesięczna, walczyła o życie.
This little girl, 14 months old, struggled for life.
It's very, very difficult to
Bardzo ciężko patrzeć na śmierć dziecka.
witness the dying of a child. And I was asked for euthanasia in our newborn department.
Zostałem poproszony o eutanazję na naszym oddziale noworodków.
We have done it twice.
Zrobiliśmy to 2 razy.
We have wrote it to the prosecutor.
Złożyliśmy raport w prokuraturze.
In that time, that's about 15 years ago, it didn't give any problem.
W tamtym czasie, 15 lat temu, nie stwarzało to żadnych problemów.
After 1.5 day, the pediatrician came in.
Półtora dnia później wszedł pediatra.
He was a very kind man, a very soft man.
Był bardzo grzecznym człowiekiem, bardzo łagodnym i współczującym.
And he was very understanding, and he asked in a very gentle way, so this is a heavy process for you and for the child.
Niezwykle delikatnie zapytał moją siostrę. Czy nie sądzicie, że już nadszedł czas, by zakończyć ten proces umierania?
And so he asked this to my sister,
To jest bardzo ciężki czas i dla was, i dla waszego dziecka.
don't you think time to end this?
This process of dying. And my sister kept very calm.
Moja siostra zachowała się bardzo spokojnie.
And very calmly and gently, she told him that this was not hers or from her husband to decide.
Bardzo cicho i grzecznie powiedziała do niego. To nie jest decyzja ani jej, ani jej męża. Kto inny jest od tego, by zdecydować, kiedy ma odejść.
It's someone else to decide when she had to go.
Lekarz natychmiast wyszedł.
And he just left.
Lekarze uczą się od swoich najtrudniejszych pacjentów. My się nie uczymy z książek i czasopism, my sobie przypominamy. My się uczymy od naszych pacjentów. I trudny pacjent, którego się czy będzie dobrze leczyć, czy źle leczyć, on zawsze, że tak powiem, będzie zapamiętany przez lekarza. I on będzie miał wpływ na to, jak my następnych pacjentów będziemy leczyli. Jeżeli lekarz podchodzi do pewnej sytuacji klinicznej zawsze z podejścia, na to się już nic nie da zrobić i na to jest tylko jedna odpowiedź, to jest eutanazja, to w momencie, a to mi się zdarzyło tutaj, w tym miejscu, w którym my jesteśmy w tej chwili, w momencie, kiedy przyjdzie pacjent i powie: panie doktorze, ja absolutnie nie chcę eutanazji, to ten lekarz mówi: ja nie wiem, jak panią leczyć, bo ja się nie nauczyłem, ja zawsze to rozwiązywałem w ten sposób.
There was some man, he was aged 50, he was not old, and he was dying from cancer.
Pewien mężczyzna w wieku 50 lat, niezbyt stary, umierał na raka.
The son said to his father,
Syn powiedział do niego: tatusiu, gdybym miał to, co ty masz, zabiłbym się.
"Daddy, if I had what you have, I would kill myself." And this man looked at his son and said, "Listen,
Ten człowiek spojrzał na syna i rzekł: słuchaj, synu, gdybyś leżał w łóżku, w którym ja leżę, z chorobą, na którą ja choruję, wiedząc, że już nie pożyjesz długo, nie mówiłbyś tak.
if you were in the bed I am, and with the illness I have, and I know that I will not live long anymore. It was not yet terminal. You know, you would speak like that. Because
Zapamiętaj, zapamiętaj raz na zawsze, że każdego dnia, kiedy budzę się rano i patrzę przez okno na świat, jestem szczęśliwy, że jestem tu z tobą.
remember forever that every day that when I wake up in the morning and I hospital and I look at through the window, at the outside, I'm glad to be here with you.
And see it in a society where all the people who need care are taken out of society, are pushed away in institutions, mental homes, homes for old people, homes for all different categories, so that we don't need to see them on the street, so that we don't need to feel their presence or worry about them.
Widać to w społeczeństwie, w którym wszyscy potrzebujący opieki są wykluczani, wypychani do instytucji, do domów dla psychicznie chorych, domów starców i tym podobnych. Dzięki temu nie trzeba na nich patrzeć na ulicy, nie czuje się ich obecności, nikt nie musi się o nich martwić.
It robs us of the knowledge how to love.
To ograbia nas z umiejętności kochania, czyni to trudnym, zabiera sens naszemu życiu.
It makes us hard. It makes us too narrow and too